Reprezentacja Polski do lat 15 swój pierwszy tegoroczny mecz rozegrała w Słowenii, dokładnie w miejscowości Predoslje. Podopieczni Rafała Lasockiego na pierwszy tydzień kwietnia w planach mają dwumecz z rówieśnikami ze Słowenii, a na pierwsze z tych spotkań selekcjoner posłał do boju następujący skład. Śliczniak w bramce, w obronie Sosulski, Cyrek, Potulski i Stefański. Druga linia to Kniat, Sarapata, Brzyski, Jakubczyk i Wasilewski, a na dziewiątce mecz zaczął Gerstenstein. Szybko pierwsza groźna akcja Polaków. Już po 35 sekundach piłkę w polu karnym dostał Kamil Jakubczyk, ale trafił prosto w bramkarza. Mogliśmy zacząć ten mecz w najlepszy z możliwych sposobów, natomiast w drugi kwadrans ze swoim atakiem wchodzą gospodarze. Z prawej strony jest Niko Osterc, płaskie zagranie do środka, gdzie piłkę zostawił Kurtović, za to skutecznym strzałem popisał się Marko Cvijetić.
In 1-0 za našo izbrano vrsto.
Jeszcze raz widzimy akcję bramkową. Nie zdołał wybić piłki Kacper Potulski, a zaraz potem uderzeniem pod poprzeczkę całość zakończył Cvijetić. Świetny strzał w samo okienko, po którym jest 1-0 dla gospodarzy. W 21 minucie kąśliwe dośrodkowanie Jana Kniata z rzutu rożnego mogło przynieść efektowne wyrównanie, ale groźniej zrobiło się w 34 minucie pod naszą bramką. Z prawej strony jest Nate Stifter, pomyłka Kniata, z której mógł zrobić użytek Dawid Pejčić, ale wykazał się między słupkami Hubert Śliczniak. Na przerwę piłkarze obu drużyn zeszli więc przy stanie 1-0 dla miejscowych, a drugą część meczu rozpoczynamy od groźnego rzutu wolnego. Po miękkim dośrodkowaniu Kniata zamieszanie w polu karnym ostatecznie uderzał Sławomir Sosulski, ale z bliska przeniósł piłkę ponad poprzeczką. 52 minuta to z kolei rzut rożny dla Słoweńców. W narożniku Dawid Pejčić. Głębokie dośrodkowanie, które przerodziło się w strzał. Nietypowy gol, po którym jest już 2-0.
In pomoč bo potrebna tudi.
Rzadko ogląda się takie gole, no ale tutaj ta sztuka udała się Pejčiciowi. Nie dał rady interweniować Śliczniak i teraz Polacy muszą odrabiać już dwie bramki straty. W 60. minucie będzie pierwsza okazja do tego, by złapać kontakt. Kniat mocno z rzutu wolnego, nie potrafią wybić piłki Słoweńcy. Jest Kacper Potulski, broni to bramkarz, ale piłka wpada ostatecznie do siatki. Po godzinie gry mamy więc już tylko 2-1.
Mislim, da je to igralec številko 5 v poljski reprezentanci.
Pogubili się w defensywie gospodarze. Sprytnie zastawił się tu Kacper Potulski, no a Kamil Jakubczyk tylko odprowadził wzrokiem piłkę do bramki.
Pozorni pri izbijanju žoge.
60. minuta in zadetek Poljakov za znižanje zaostanka na 2-1.
Jest więc gol kontaktowy, a w 64. minucie 8 zmian w szeregach biało-czerwonych. Na placu gry na nieco ponad kwadrans meldują się Szwiec, Królak, Sokołowski, Błaszczyk, Jasiak, Busz, Tokar i Jaroszuk.
Potulski pa je meril popolno, Potulski petica v gostujoči vrsti, sicer branilec reprezentance, ki se je ob tej prekinitvi naša igraja pritisk Poljakov.
Trzeba przyznać, że nasza ofensywa rozruszana po tych przetasowaniach, bo kolejne fragmenty to ataki reprezentacji Polski.
Še eno preigravanje, odlično preigravanje, podaja v sredino, pa potem tale silovit udarec, spet branijo Slovenci, ni najbolj enostavno tam ugneči, še en poskus nazadnje, še enkrat še v kazenski prostor, tule naši uspešno izbijajo, pa še enkrat iz razdalje, mimo gola.
To 68. minuta, gdy uderzał Hubert Jasiak, ale został zablokowany. Próbowali jeszcze Busz i Sokołowski, jednak nie udało się zagrozić bramce Słoweńców. Zaraz potem kolejna próba. Dośrodkowuje Jakub Jaroszuk, piłka wybita prosto na nogę Jasiaka, ale jego strzał minął bramkę. 10 minut do końca meczu. Zespół Rafała Lasockiego wciąż z nadziejami na wyrównanie.
Dobra podaja v kazenski prostor, skok je uspel Poljakom, pa še enkrat pred vrati, takole je iz neke osrednje bližine pospravil kota.
Kolejny groźny rzut wolny, przedłużenie Igora Busza, a po chwili Dawid Szwiec stanął przed dogodną szansą, ale jego mocny strzał zablokował przeciwnik. Będzie tylko rzut rożny, po którym również zrobiło się gorąco.
Še ena dobra žoga v kazenski prostor, skok je uspel našim.
Nie w pierwszym tempie, bo Słoweńcy początkowo tę piłkę wybili, ale chwilę później jest wysokie dośrodkowanie na osamotnionego Szymona Królaka, zgranie do Igora Busza i to zdecydowanie powinien być gol.
Pa še enkrat pred vrati Burča, izbijajo naši brez spremembe rezultata. Kakšna je odločitev sodnika?
Kapitalna okazja zmarnowana przez biało-czerwonych.
Ja, igranje z roko in to bo tudi prosti udarec za Slovenijo, kot kaže tudi penal, zdaj pa Poljaki v možnem protinapadu, to pa nizka podaja, toda naši so dovolj pozorni, pa še en poskus Poljakov, ki tule pritiskajo.
Coraz więcej wskazuje więc na to, że mimo kilku dogodnych sytuacji mecz ze Słowenią zakończymy porażką. To jeszcze czas doliczony, 81. minuta. Hubert Jasiak w jednym z ostatnich ataków tego meczu. Szczęśliwie piłka dociera do Królaka, od razu zgranie do Igora Busza. Busz spod końcowej linii wypluł piłkę bramkarz, a skorzystał z tego błędu golkipera Szymon Królak.
Nizka podaja kazenski prostor, napaka, odbita žoga in Poljaki so izenačili.
Jest remis w jednej z ostatnich akcji meczu.
Odbita žoga, škoda sedaj za tale zadetek, ki so ga Poljaki dosegli v samem finišu, ko je Simon Krolak zadel v polno.
Dwubramkowa strata odrobiona przez Polaków w ciągu ostatnich 20 minut. To jeszcze raz ta bramka. Królak najpierw wyłożył piłkę Buszowi, a potem sam zakończył akcję trafieniem.
2:2 torej, tako rekoč na robu sodniškega dodatka.
Więcej w tym spotkaniu już się nie wydarzyło, a pierwsze z dwóch starć Polski ze Słowenią zakończyło się remisem 2-2.
10 do 19 let dve bo Slovenija gostila v 17 in 30 minut Moldavije tudi z neposrednim spletnim prenosom.
Mecz numer 2 w czwartek o godzinie 11.